Im bliżej świąt, tym bardziej ludzie chcieliby na chwilę zapomnieć o polityce. No ale polityka zapomnieć o sobie nie daje. Wczoraj prezydent Duda po cichutku podpisał ustawę pod tytułem Bezkarność Plus. To ta ustawa, która zwalnia z odpowiedzialności samorządowców, którzy nielegalnie przekazali w 2020 roku listy wyborców Poczcie Polskiej. Przypomnę, kwiecień roku 20. Szaleje już pandemia, a PiS chce za wszelką cenę na rympał, dosłownie po trupach, przeprowadzić reelekcję Andrzeja Dudy. Żeby ominąć z dala Państwową Komisję Wyborczą, zatrudnia do pracy Pocztę Polską. A ta gwałci wójtów, burmistrzów, prezydentów miast, by przekazali, ujawnili jej swoje spisy wyborców. Na szczęście ogromna większość samorządowców tego nie robi, do wyborów kopertowych nie dochodzi. Jak wiemy, wszyscy za nie zapłaciliśmy ponad 70 milionów złotych. Chcę bardzo jasno powiedzieć, podpisana wczoraj przez prezydenta ustawa to ogromny skandal. Po zmianie władzy ta sprawa będzie miała ciąg dalszy. Nie wolno się godzić na bezczelne i jawne łamanie prawa w imię interesów układu władzy. Podobnie, a nawet jeszcze bardziej, nie wolno godzić się na łamanie prawa przez Trybunał, zwany dawniej konstytucyjnym. Wczoraj zakończyła się kadencja pani prezes Julii Przyłębskiej, ale jak wiadomo, ta nigdzie się nie wybiera, co więcej zamierza blokować procedurę wyboru swojego następcy. Jeśli instytucja, która ma w Polsce decydować o ważności prawa, sama to prawo bezczelnie łamie, to, nazywając rzeczy po imieniu, mamy do czynienia z anarchią. Mamy do czynienia z anarchią na najwyższym szczeblu. Pani Przyłębska musi odejść i odejdzie w ogromnej niesławie.